Zobaczmy, co tam jest. Dobra, jest to... A, drzwi. Białe drzwi. Pewnie komnata... A, jeszcze nie. Tak, pięknie tu jest.
Ty jesteś nad salą balową teraz?
Tak, tak. E, widzę jakieś... Mm,
Tak.
pokrętło. Tak, wziąłem pokrętło.
Chwyciłeś się? Dobra, to idź dalej. To jest taka żaróweczka i maszyneria, <laughs> którą możemy tutaj...
Jest. Mhm. Maszyneria. Ło, muzyka taka psychodeliczna się troszeczkę tutaj włączyła.
Mhm.
Tylko co ja mogę tutaj z tym zrobić? Wiesz co? Może włączyć? Nie, nie, nie da się włączyć lampy, jak się trzyma.
Powinno, powinno ci się pojawić F, jak podejdziesz do tej maszynerii. Spróbuj tak z różnych stron, bo czasami jeszcze nie łapię.
No. Ona jest przy ścianie, tak?
Tak, tak.
No, nie, nie, nic takiego.
Bo ja właśnie podszedłem do tej maszynerii tak od lewej, tam jest taka dziurka.
E, ach, tutaj, dobra, dobra, dobra. Nie, bo wiesz sobie na wprost, wiesz, na wprost jakiś w rogu coś jest.
Tak, jest.
Myślę, że to jest ta maszyna. A to w ścianie. Dobra. Mhm. Dobra, włożyłem. I teraz przekręcam. Dobrze, że powiedziałeś, bo nie zwróciłem na to uwagi.
No, trochę byś pochodził, byś zwrócił. Tu jeszcze możemy światło sobie zapalić, jak chcemy, nie?
No, to zdecydowanie. Dobra.
I co?
Włączyło się światło.
Tutaj nie wiem, czy widzisz, ale brakuje nam jednego kółka zębatego.
E, aha, czyli nic nie możemy z tym zrobić, tak?
Na razie nic, ale możemy pójść dalej, bo są takie drzwi na lewo.
Dobra, faktycznie przekręca i się nic nie dzieje. Dobra, to idziemy w te zardzewiałe.
Idziemy. Jakieś kolejne, kolejne korytarze <laughs> przed nami.
I co tu jest? Dos- są dechy.
Mhm. Jak latarnię wyciągniesz.
Przesuwa.
Masz wyciągniętą?
Tak, tak, ono zawiesił sobie ją.
Mhm.
Mhm. I tutaj jest koło zębate. Tak?
Jest.
Dobrze widzę? Dobrze widzę. A, oczywiście.
Świetnie. A, i kartka tam jeszcze jest. Ej, ja chcę kartkę.
O, a, nie zauważyłem jej nawet. <laughs>
Dobra, ja chcę, up- ja chcę upuścić na razie to i wziąć kartkę. C. No to mamy dalszy ciąg historii. Miej nas w swojej opiece. No to tutaj jakaś historia jest o zaginięciu, z tego co tu rozumiem.
Z różnych, z różnych perspektyw, prawda?
Mhm. Dobra, wkładamy to koło zębate.
Mhm.
Dobrze, że też interaktywna ta żarówka jest, że po prostu jak się na nią nachodzi, to ona też się rusza.
<laughs>
To, to też bardzo cieszy. Wiesz, bo nie zawsze też na takie rzeczy się zwraca uwagę.
Głową.
No. Dobra, przyciągam. Znaczy przykręcam.
Mhm.
I co się zadzieje?
No kręć, kręć, ile wlezie.
Kręcę, kręcę, kręcę.
<laughs>
Jesteśmy z powrotem. E, przekręciłem, wiesz, e, ale nie wiem, co, co tak naprawdę tu się zadziało.
Ile razy przykręciłeś?
E, wiesz co, ale po prostu cały czas dawałem E, ale w tym momencie już nawet nie mam możliwości mm, dotknięcia tego pokrętła, to znaczy, że chyba już wszystko.
Mhm.
Aha, dobra, drzwi się otworzyły. Dobra, zauważyłem.
Mhm. Faktycznie tutaj kółka zaczęły szaleć i się otworzyło.
Dobra. Na lewo czy na prawo?
Możemy iść na lewo.
To idziemy na lewo. Dobra, jesteśmy na balkonie.
Mhm. Takie kółko zrobiliśmy, można powiedzieć.
No, właśnie tak. Dokładnie.
I tutaj jak wyjdziesz,
I tak. Aha, to dobra, to z drugiej strony jest, okej.
i jak wyjdziesz na te drzwi naprzeciwko, to skojarzysz.
O, palmiarnia, dokładnie.
No. I tutaj też są takie ciekawe przedmioty, które przydadzą nam się na pewno.
A tutaj coś jakieś... Tak. Aha, to jest dobra, deska, mhm, dzięki której przedostaniemy się na drugą stronę.
Mhm.
Dobra, bierze ją.
Mhm.
Ups. Coś mi tu się zadziało.
O, co się stało?
Niekontrolowanego. Spa-, wyso-, w-, wsiąkłem w ścianę, wiesz, i, i spadłem.
O!
Tak, jestem teraz na dole. Nie wie, nie wiedzieć czemu.
O, a ja jestem na górze i nic mi się nie stało. <laughs>
No, jakiś po prostu bug, bug był.
Aha.
E, to teraz jak mam się dostać na górę? Chyba tędy, dobra, to z powrotem idę.
W którym miejscu jesteś?
E, na dole, tam gdzie były, to, gdzie przesuwaliśmy te pomniki.
A, w sali balowej. Okej.
Wiesz?
A te deski już tam ci on położył, czy nie?
E, no, muszę zobaczyć. E, bo on tam przesuwał, przesuwał i, i nagle e, po prostu pojawiłem się na dole.
Mhm. Ale to jak, za, jak zaczął, to chyba powinny być, wiesz?
Więc tutaj tak.
To może,
To jest właśnie ten glitch.
to możemy się cofnąć do tej oranżerii już wtedy tak naprawdę chyba.
Mam nadzieję.
Ja już zacznę schodzić do tej oranżerii z powrotem.
E, no, jakąś animację mam, wiesz? Nie jest wystarczająco stabilne. No, napisane.
Tak, bo tak, dlatego cofamy się do oranżerii z powrotem.
Wiesz co, po prostu nie mogę przejść tam, na tą stronę. Aha, to z drugiej strony będę musiał, tak? Przejść. Tak, tak, tu jest fontanna. Dobra, to idziemy do oranżerii, jak to mówisz. Schodkami na górę.
Mhm.
I przesuwamy ten, tę deskę.
Tak. I możemy sobie teraz po niej przejść.
I to jest... No, znikła mi już ta deska. No to jest taki bug, który trzeba rzeczywiście nad nim popracować.
Oj tak. O widzisz, a,
Przesuwa, przesuwa niewi-, niewidoczną deskę w tym momencie.
a mi z kolei nic się nie dzieje. <laughs> Wszystko jest w porządku.
Aha. E, I wiesz co? I znowu spadłem.
Aj. Aj, aj, aj. Zmęczony gościu jest po prostu już, słuchaj.
A to, a tu jeszcze jakiś... Chyba tak. A tu jakiś sznur jeszcze zauważyłem interaktywny.
Tak, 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 bo to, ta zagadka jest trochę bardziej skomplikowana.
Właśnie tutaj pod spodem. Aha, dobra. To zobaczmy, co to dało. Z, z powrotem idę na górę. Dobra, no pojawiły się na szczęście te deski. Przeszedłem na drugą stronę i tutaj chyba coś mogę wziąć, jakieś jabłko.
Mhm.
Tak, jest jabłko. Dosięgnę? Dosięgnę. A, a.
<laughs> Prawie.
No, prawie, prawie.
Potrzebujemy coś, żeby po prostu chwycić to jabłko z odległości. Jakieś haczki czy czegoś.
Skąd to wziąć? W tym pomieszczeniu, czy gdzieś indziej?
W tym, w tym, całkiem niedaleko, nawet w...
Ten sznurek. Spróbuję ten sznurek pociągnąć.
No, dokładnie.
Mhm, motyka, dobra. No to bierzemy.
Tak, jabłko również jest przed
No i mamy magiczne jabłko.
przedmiotem fabularnym, <laughs> który nam się przyda.
To też taki, taki śmieszny bug mam, że wiesz co, tutaj jakaś taka niewidzialna ściana się pojawia. Znaczy niewidzialna, pojawia się dziwna ściana, ale przez którą mogę przejść. Wiesz, to mam w miejscu, gdzie były te deski, gdzie przechodziliśmy z tymi deskami.
Ale dziwne. U mnie się nic takiego nie pojawia, wiesz? Naprawdę, przysięgam ci.
No.
<laughs>
Nie? No, a u mnie jest.
Może po prostu ty masz jakąś e, zaktualizowaną wersję, w której coś tam się zadziało, a ja jeszcze.
Tak, no ja tak, miałem aktualizację. Zanim włączyłem, to się e, włączyła aktualizacja do drzewa, tak?
Mhm. Mhm.
Tego ciemnego. Dobra, podchodzę. Nie, nie boję się, wiesz. Dobra, jest F. Jakiś trujący bluszcz. O! Jakiś raptor.
<laughs>
Co to jest?
No i nas zjadł. Nie, nie, nie mamy wszystkich e, przedmiotów, które mogłyby go e, załatwić.
Zjadł. Aha. Mhm. Czyli nie możemy, nie możemy tam iść.
Czyli na razie jeszcze nie.
Nie jesteśmy gotowi na wszystko.
Tak. <laughs> To możemy się cofnąć sobie do tego korytarza z portretami. Za salą balową, pamiętasz?
Dobra. No, i jestem...
Chodzi mi o ten korytarz, y, ten, gdzie są, gdzie są portrety.
No jestem i teraz jestem... Są te obrazy.
No.
No są. I, mhm, i ten zegar.
To tutaj może...
No ja oczywiście poszedłem okrężną drogą pewnie.
Aha. <laughs> Tutaj masz portrety. Nie wiem, czy poznajesz te postaci, bo tutaj już...
Tak. E, no tak, poznaję tę panią, e, która się nam pojawiła w lustrze.
Mhm.
E, tutaj po drugiej stronie pan, który nas zabił i on tam był e, w towarzystwie butelek pustych. Dobrze myślę, dobrze mówię.
Do...
No naprzeciwko tej kobiety.
Dobrze kojarzysz, tak, tak, dokładnie to są właśnie.
E, postać koło tej kobiety e, to pewnie jej ojciec, ale nie znam.
No, jakby...
E, tu jest, wiesz co, tu jest portret damy, ale ona jest, kurczę, wiesz co, ja ją zna, jakbym znał, jakbym kojarzył. E, on nawiązuje na pewno też do portretu prawdziwego.
Tak, to jest, myślę, że to jest nawet prawdziwy portret jakiś.
Tak, tak, ja to gdzieś go widziałem.
Tak, natomiast...
Tutaj przy lustrze, dobrze, e, nie przy lustrze, przy zegarze jest e, stojący pan i wskazuje zegarek na północ.
Tak.
I podejrzewam, że musimy nastawić na północ.
To już jest zagadka, dokładnie. I tutaj dalej są też e, na prawo obrazy z zagadkami, więc
Mhm. Ale co, robimy ten zegar?
robimy zegar.
Proponujesz? Dobra, czyli musimy po prostu ustawić na północ.
Czyli na dwunastą.
A przynajmniej na razie. <laughs>
Dobra. No to mam nadzieję, że chyba tutaj każdy sposób.
Mhm.
Dobra, mam dwunastą. I teraz pewnie... E, tam...
Tam, tam dalej jeszcze są obrazy, zobacz.
Nie.
Na prawo.
A faktycznie tutaj ustawiona dziewią-, dziewiąta, tutaj jest trzecia.
Mhm.
Hmm, to poczekaj, niech się zastanowię. Dobrze, no jest na, na dwunastą. I co nam to dało w tym momencie?
No to teraz ustawiasz na tą następną godzinę, co jest. <laughs>
Aha, dobra, bo myślałem, że to coś, coś dodało. Dobra, to teraz na, na trzecią. Nie, nie, to nie jest trzecia, to jest dziewiąta.
Mhm. Już mam dziewiątą i lecę teraz do trzeciej. Cuda. Naprawdę piękne. <laughs> U- Udało ci się y, ten zegar?
Świetna. Tak, tak, już wszedłem do pomieszczenia z globusem.
Tak, to jest biblioteka. Jak, jakie są twoje wrażenia?
Co ten globus nam daje?
No, to pomieszczenie i
Rozumiem, że to też jesteś, e, mm, autorem tego pomieszczenia.
tak, tak, właśnie.
Tak. I, i wiesz co? I powiedz mi, mm, w jaki sposób, e, e, czerpałeś wiedzę? By- Czy ty byłeś w tym pałacu w Bożkowie, czy po prostu na podstawie, e, na podstawie fotografii, czy na podstawie, e, czego?
Akurat, y, no właśnie, ja nie byłem niestety y, na, na tej misji <laughs> robienia zdjęć y, w Bożkowie, a, a żałuję, mm, bo to musiała być naprawdę fajna przygoda.
W jaki sposób?
Natomiast tego pomieszczenia oryginalnie nie było w prawdziwym pałacu i ja musiałem to pomieszczenie e, zaprojektować e, tak, żeby ono po prostu pasowało do, do tego, co jest e, e, dookoła.
Nie ma.
Więc ono jest zrobione od podstaw e, i tutaj też chciałem połączyć dwa, bo ono jest bardzo malutkie, prawda?
Mhm.
Więc chciałem połączyć dwa piętra, żeby trochę uzyskać taką przestrzeń i, i wrażeniowość e, i ten duży, duży e, witraż, który tutaj właśnie rzuca nam dużo światła i, no i daje widok na to, co jest na zewnątrz.
Tak. Mhm.
Też ciekawa lokacja.
E,
No, bardzo ładnie tu jest. Z tym drzewem tam na zewnątrz. Też e, ciekawie to wygląda.
mhm. No tak, i tu
Ale to brałeś jakąś, e, wzorowałeś się na czymś? Na jakiejś takiej bibliotece e, gdzieś?
oj, wiesz co, no bardzo dużo poszukiwałem inspiracji i w ogóle z architektury z tamtych czasów. E, także to są naprawdę setki przejrzanych zdjęć. Nie mogę powiedzieć, że się inspirowałem konkretnym jakimś budynkiem, ale po prostu motywami, które się przewijały y, wtedy w architekturze i, i we wzornictwie.
Mhm.
Mm, No.
Na pewno osoby, które lubią e, logikę, lubią odkrywać zagadki, lubią zwiedzać, lubią naprawdę podziwiać jakieś e, lokacje, e, odkrywać tajemnice, historie, to naprawdę to jest gra dla nich, tak?
Mhm.
To jest, to jest ciekawe. No myślę, że ludzie, e, Polacy e, też grający, mogą znaleźć tutaj też naprawdę wiele dla siebie. I w tym momencie, słuchaj, w tym momencie, jak jestem jeszcze w tej bibliotece, to to widzę Henryka Sienkiewicza Quo Vadis.
<laughs> No słuchaj, czytaj, czytaj.
No, <laughs> teraz tak zwróciłem na to uwagę.
<laughs>
Tak, no ja widzę tutaj i Platona, e, no trochę też e, kolejnego e, Sze- o Szekspira, no więc naprawdę są tutaj takie szma- smaczki, e, no, które trzeba podkrywać.
Mhm. A powiem ci ciekawostkę, y, to są w ogóle moje, to są w ogóle moje książki z domu, które ja zrobiłem fotografię, sfotografowałem. Tak, i po prostu, bo mam takie, wiesz, stylizowane na stare.
Naprawdę? O. A to ja wiem, ja też mam takie, też mam właśnie z tego wydawnictwa.
Tak, i po prostu zrobiłem im zdjęcie, mówię, kurczę, no bo to idealnie po prostu pasować.
Dokładnie tak, dokładnie tak, no. No nadaje, nadaje to <laughs> charakteru.
No, jest jakiś...
Przygody Tomka Sawyera, tak?
Mhm.
Dobrze widzę? Tak. Faraon Bolesław. Tak, dokładnie, Faraon Bolesława Prusa, dokładnie też mam tę książkę.
Jaka radość. <laughs> Wiesz, jest, y, jest y, trochę po niemiecku, trochę po polsku, trochę po angielsku, taki, y, taki miks trochę europejski.
<laughs> Tak, w pustyni, w puszczy.
Przecież też nie mamy tak naprawdę osadzonych realiów, y, jakim czy się dzieje kraju, więc, e, więc
Ale już te książki mogą dawać troszeczkę.
mogą, tak. Tak jak wszystko w tej fabule, wszystko daje ci takie jakieś pole do, do domyślania się, nie?
<laughs> Tak. e,
To też ma jakiś urok ma w sobie.
Mhm.
No.
Super. Ale widzisz, to jest kolejna, kolejna rzecz, która, e, która skłania do tego, żeby jednak poobserwować. No, z- nie przechodzić tylko gdzieś tam e, do tych zagadek, ale zatrzymać się i popatrzeć, bo można coś ciekawego jeszcze odkryć.
Tak. To są smaczki, no.
Takie, powiedzmy, te easter eggi. Tak, easter eggi.
Dokładnie, wiesz, ja tutaj...
No. Takie puszczenie oczka.
A powiem ci, że takich easter eggów jest w tej grze jest bardzo dużo, naprawdę, takich, wiesz, detali jakichś i tak dalej. E, I właśnie, wiesz, tak y, czekam, aż ktoś odkryje, nie? <laughs>
Skąpiec, Świętoszek, no, no właśnie, to jest to.
No, super, super.
<laughs>
Cieszę się i
Dobra, dobrze. Mhm.
bardzo dziękuję. Zapraszam serdecznie do, do spróbowania, do, do zaznajomienia się z tą produkcją. Myślę, że warto. I, i bardzo Tobie dziękuję właśnie za tą okazję, że mogliśmy to, to prze-, przedstawić chociażby tej naszej grupie, która no, ma w sobie te, ten, ten taki pierwiastek odkrywcy <laughs> na pewno wypracowany mocno.
Mhm. Mhm.
Dlatego serdecznie wszystkich pozdrawiam i, i jeszcze raz bardzo dziękuję.
I na zakończenie takie ostatnie zdanie. Słuchajcie, ja sprawdziłem ten pałac w Bożkowie, to się okazuje, że to jest bardzo blisko mnie. To jest Dolny Śląsk, to jest Kotlina Kłodzka. Naprawdę warto tutaj być, warto to zobaczyć. Przepiękny pałac. Naprawdę w ogóle przepiękny region. Polecam. Sylwek z Lara Croft Poland. Cześć, cześć!
<laughs>
<laughs>
Cześć.